Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie. Bardzo wiele słów padło w ostatnim czasie, bardzo dużo mocnych fragmentów Biblii, które dotykały gdzieś naszego serca i cały czas pokazywały prawdę o nas samych, ale też przede wszystkim prawdę o tym, jaki jest Bóg, którego chcemy spotkać. Wierzę w to gorąco na tej mszy świętej, dlatego też tu jesteśmy. I kiedy jesteśmy tak tym przepełnieni, gdzieś to w nas pracuje, to dochodzi nam gdzieś do serca ta świadomość pewnego końca. Dlatego, że ten czas świąteczny się kończy. Niedługo będzie już po świętach. Ale to nie znaczy, że Pan Bóg przestanie do nas przychodzić. To nie znaczy, że kiedy już się wszystko pozamyka i skończy się czas rekolekcji, które w zasadniczej części są już za nami, to nie znaczy, że jest koniec. Wydaje mi się, że Pan Bóg chce nas prowadzić dalej. Jestem o tym przekonany, że chce być cały czas blisko. Bardzo Mu zależy na tym, byśmy dostrzegali Jego przychodzenie, bo to jest Bóg, który jest realistą i wie, że nasze życie nie jest tylko i wyłącznie sielanką, więc potrzebujemy wsparcia i w tych dobrych momentach, i w tych trudnych. I rzeczywiście można się trochę przerazić tym słowem Ewangelia, która jakby nie jest do końca taka świąteczna. Tym bardziej wtedy, kiedy siadamy do rodzinnego stołu, a słyszymy dzisiaj, że brat wyda brata na śmierć, ojciec syna, dzieci przeciw rodzicom, będzie śmierć z tego powodu i tak dalej, i tak dalej. Super Ewangelia na święta. No chyba że w czyimś z domu się w święta stała taka wojna, że rzeczywiście to słowo staje się ciałem w waszym życiu. Ale to chyba nie o to tutaj chodzi.
Pan Bóg chciałby nas, myślę, przez to słowo trochę wyrwać z takiego poczucia cukierkowego, sielankowego, że jest cudownie, wszystko jest pięknie i tak dalej. Daj nam słowo mocne, tak jakby chciał nas wyposażyć przez to słowo na konkretne, kolejne momenty naszego życia. I chciałbym, byśmy, patrząc w to słowo dzisiejsze, zadali sobie pytanie, co Bóg chce nam dać, z czym nas chce wypuścić z tych rekolekcji, z tego czasu świątecznego, jakby co chce nam przekazać w jakimś takim testamencie, słowie życia na resztę naszego życia, na kolejne dni, tygodnie i miesiące. I słucham tego słowa i widzę przepiękną rzecz. Pierwsza sprawa to jest taka, że widzę Boga, który jest świadomy, który nie idealizuje życia, a pokazuje, że to życie też jest związane z trudnością. Że wybór Pana Boga i zrobienie Mu miejsca w życiu wiąże się często też z odrzuceniem, z niezrozumieniem, z rzeczywistością podziałów, niezgody i tak dalej. I bardzo często w tych momentach Pan Bóg staje przed nami i zadaje nam pytanie znowu po raz kolejny, co jest najważniejsze w życiu, na ile potrafię postawić na Niego, a na ile jestem niewolnikiem ludzkiej opinii. To nas bardzo zniewala. Mówię o tej drugiej rzeczywistości. Jak bardzo myślimy o tym, co ktoś o nas pomyśli, jak oni na mnie będą patrzeć, co powiedzą. Jeżeli gdzieś jesteś blisko Pana Boga i zaprzyjaźniłeś się z Nim, dajesz się Słowu Bożemu pociągnąć, to naprawdę drżyj o to, co Bóg o tobie myśli, a nie o to, co myśli jeden czy drugi Kowalski. Bo w ostateczności to Pan Bóg będzie cię sądził, a nie twój sąsiad, sąsiadka, teściowa i tak dalej. To On jest sędzią. To Jego słowo ma nas przenikać, to Jego słowo, które często jest słowem wymagającym, jest tym, które nas oczyszcza, prowadzi. Często mówiłem wam o tym w rekolekcji, wprowadza nas w strapienie. I zobaczcie znowu tę Ewangelię. Wczoraj taka piękna Ewangelia. Słuchamy o słowie, które staje się ciałem, które przychodzi w ciemność, przynosi nam jakieś światło, wyjaśnienie i tak dalej. Jest bliskie. I nagle słyszymy Ewangelię tak bardzo jakby zniżającą nas do poziomu ziemi, do rzeczywistości, jakby odzierającą nas z marzeń i złudzeń, że będzie cudownie. Tak jak Bóg nam chciał powiedzieć, normalna rzeczywistość. Są momenty pocieszenia i są momenty strapienia. Jest moment chwały, moment poniżenia. Jutro jest niedziela Świętej Rodziny, a w poniedziałek znowu jest cios mocny, bo jest wspomnienie świętych męczenników, młodzianków, których Herod wybił, próbując zabić tego, który miał być królem, o którego bardzo się bał, o rywalizację z nim i tak dalej. Znowu będzie trudne doświadczenie w słowie. Ten Bóg nam pokazuje, jestem realistą, nie idealistą. Chodzenie ze mną jest chodzeniem w chwale, ale też chodzeniem w ciemności, w krzyżu, w jakimś bólu. Jedno i drugie jest po coś, ma sens. To jest, myślę, pierwsza rzecz, którą musimy zabrać ze sobą z tej Eucharystii. A więc bez względu na to, czy będzie dobrze, czy będzie źle, On jest Bogiem, który jest blisko i dopuszcza to po to, by nas zbudować.
Czytamy dalej i widzimy historię Szczepana i słyszymy, że był mężem, który pełen łaski i mocy działał cuda i znaki wielkie pośród ludu. I znowu Bóg nam daje niezwykłą rzecz, którą gdzieś tam czasem, myślę, gubimy w prozie życia. I mówi, zobacz, w twoim życiu jest wiele znaków i cudów mojej obecności. Naprawdę jestem Bogiem, który pokazuje ci, że jestem, że ci błogosławię, że chcę dobrze. I na ile potrafisz być za to wdzięczny? Kiedy ostatnio zauważyłeś jakiś cud, znak Bożego działania w swoim życiu? Kiedy za to podziękowałeś Panu Bogu, mając poczucie, On naprawdę jest troskliwym, kochanym tatą? Mu naprawdę zależy na tym, żeby czasem dać mu jakiś prezent, jakiś szczególny znak swojej obecności, który czasem jest jak jakiś szelest, jakiś szept, naprawdę niełatwo dostrzegalny. Ale to, że Pan Bóg tak robi, jest pewne. Działa w naszym życiu znaki i cuda i na ile rzeczywiście potrafimy mieć w sercu wdzięczność. Na ile dziękujemy Mu za to, że On przyszedł, by być z nami. Że jest Bogiem aktywnym, obecnym w naszym życiu. Nie jakimś dalekim, odległym, ale Bogiem, który jest blisko. Cieszysz się z tego powodu, drogi bracie i siostro? Czy z całej sterty prezentów, które znalazłeś pod choinką, czy z jakichś innych rzeczy, że nie wiem, wyjdzie ci to czy tamto. Ile w nas jest naprawdę radości wynikającej z faktu, że On jest dla nas, a my dla Niego? Że naprawdę On jest obecny wśród nas. Ile jest w nas radości z tego faktu? Czytamy dalej to słowo i przepiękny jest to obraz, który Biblia nam zostawia, Szczepana, który jest wpatrzony w niebo. Pełen Ducha Świętego wpatruje się w niebo, a dookoła są kamienie, wrzeszczący ludzie, którzy są jego przeciwnikami. Co on robi? Patrzy w niebo. Nie wiem czemu, ale jakoś tak jest, że kiedy widzę gdzieś te fragmenty zapatrzenia w niebo, to od razu kojarzy mi się historia z Księgi Liczb. Kiedy Izraelici idą po pustyni, zaczynają narzekać i Pan Bóg spuszcza na nich plagę węży. I wyobrażam sobie tak plastycznie tę scenę, kiedy te węże tam chodzą, kąsają ich. Musiało to wyglądać trochę komicznie, ale też dramatycznie, bo wiem, skaczą z nogi na nogę, tylko żeby tego węża tam nie nadepnąć, bo inaczej ich ukąsi. Jest ten moment absurdu, znowu kolejny niezwykły moment w Biblii, kiedy Pan Bóg każe zaryzykować i mówi przez Mojżesza do nich, słuchajcie, nie na węże, na tego, który jest na miedzianym palu, tam popatrzcie, a więc podnieś głowę do góry. I znowu widzę dzisiaj ten gest, tę postawę Szczepana, zapatrzonego w niebo i mówię sobie, rzeczywiście kolejna wskazówka. Wychodzę z tych świąt do świata, gdzie często jest masa węży. Wiele rzeczy będzie nas kąsało, będzie wiele trudności. Co nam Pan Bóg mówi? Patrz na mnie, patrz w niebo. Jestem. Masz być zapatrzony w Boga.
Ile w naszym życiu znowu jest momentów zapatrzenia w Boga, zapatrzenia w Boga w Biblii, zapatrzenia w Boga w adoracji Najświętszego Sakramentu. Macie ten dar tutaj w tym kościele adorowania Go. Co czwartek. Kiedy można się na Niego wpatrywać, patrzeć na Niego, On na nas. Nie ma niczego piękniejszego. I naprawdę wychodzisz potem do tego świata i mimo tych węży dajesz sobie radę. Naprawdę jesteś człowiekiem zapatrzonym w niebo? Patrzysz w Jezusa, a On na ciebie, masz te poczucie więzi z Nim, tego jak bardzo ważny jest kontakt wzrokowy ze swoim mistrzem i przyjacielem. Słyszymy to słowo i widzimy, że ci, którzy rzucają w Szczepana kamieniami i chcą go zabić, podejmują spisek. I to jest bardzo ciekawe, akurat dzisiaj Słowo Boże wyrywa nam ten fragment, ale co powoduje w nich tę złość? To, że wcześniej Szczepan staje i głosi im Ewangelię, mówi im o tym, jak Bóg działał w historii ich narodu. Głosi im kerygmat. Pokazuje moc Boga, który działa w życiu człowieka mimo jego grzechów. Działa dlatego, bo kocha. I ta Ewangelia rodzi w nich gniew. To jest przerażające. Słuchamy już od ponad tygodnia Słowa Bożego. Pan Bóg karmi nas swoim Słowem. I naprawdę, słuchajcie, biada nam i trzeba się przerazić tym, jeżeli to Słowo jest jak ten kamień, odbija się od serca i nie wpada gdzieś tam głębiej. Jeżeli my jesteśmy na to Słowo zamknięci, nic nam to Słowo nie robi. Jest takim jakby, no po prostu jednym uchem wpada, drugim wypada. Oni byli tak zamknięci na to Słowo, że nawet potem słyszymy, że podnoszą wielki krzyk, zatykają sobie uszy i rzucili się na niego wszyscy razem. Totalnie to Słowo nieprzerobione zostało przez nich. Raczej wzbudziło w nich jakieś oburzenie, jakiś gniew, chęć zemsty. To Słowo wzbudziło w nich agresję. To nie jest Boże działanie. To nie jest Boże działanie, kiedy my nie potrafimy przyjąć Słowa. I znowu mamy siebie pytać dzisiaj, na ile pragnę przyjmować Boże Słowo, na ile pragnę czytać rzeczywistość, w której będę w kolejnych dniach, miesiącach i latach w perspektywie Słowa. A nie zatkam sobie uszy, będę podnosił krzyk, biadolił, narzekał i zrzędził, nie próbując czytać, co Bóg tak naprawdę chce przez to wszystko mi powiedzieć. Mamy przepiękną naukę dzisiaj w tym Słowie. I zobaczcie, jeszcze bardziej Słowo Boże mówi nam potem, że ci, którzy się rzucają na Szczepana, nie zdołali pokonać mądrości i ducha. Nie chcieli szukać prawdy, nie chcieli dyskutować, tylko po prostu woleli uknuć spisek i zniszczyć tego, który jest im niewygodny. Chodzenie za Panem Bogiem wiąże się też często z tym, że jest niewygodne. Kiedy Jezus powołuje swoich uczniów, mówi, jeżeli chcecie pójść za mną, to musicie mieć świadomość, że Syn Człowieczy nie ma gdzie mógłby głowy położyć, nie ma miejsca. Mówi, nie troszczcie się zbytnio o wszystko inne. Dosyć dzień ma swej biedy. Ale skoro troszczę się o ptaki i lilie wodne, to jeszcze bardziej będę się troszczył o was.
Szaleństwo pójścia za Jezusem, ale my możemy tylko szukać jakichś wątpliwości, tylko po to, by komuś przyłożyć. Jesteśmy ludźmi pełnymi narzekania. Nie chcemy się zgodzić na trudne słowo bardzo często. I siedzimy w takim kwasie, sami sobie dorzucamy. To jest właśnie obraz tych, którzy są z tych synagog libertynów, Cyrenejczyków, Aleksandryjczyków, którzy nie chcą przyjąć Pana Boga, ale wolą Go wywalić z życia, bo tak jest wygodniej, bo myślą, że tak będzie szczęśliwe. Czy to przypadkiem nie jest o nas, drodzy bracia i siostry, że najwygodniejszą rzeczą dla nas tu i teraz byłoby wywalenie Pana Boga, powiedzenie sobie, w ogóle jesteś mi niepotrzebny, bo tylko przeszkadzasz mi budować szczęśliwe życie, tylko wymagasz, jesteś trudny, zsyłasz cierpienie i tak dalej, i tak dalej. Słuchamy tego słowa i znowu jest jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo ciekawa, bo tłumacząc ten gniew, kiedy słyszymy, że zawrzały gniewem serca tych wszystkich, którzy zabijają Szczepana, Słowo Boże mówi nam tam dosłownie tak, że te ich serca zostały przepiłowane. Znowu, jak to jest niezwykłe w Biblii, że Pan Bóg nam pokazuje, co chce z nami zrobić. Naprawdę czasem trzeba zostać przepiłowanym. Niektóre rzeczy muszą nas zaboleć. Musimy naciąć nasze serce, tak jak się przecina często wrzoda, żeby być zdrowym i to jest związane z bólem. Ale po to, by potem odzyskać jakby wzrok, zacząć żyć, naprawdę żyć. Nie być jakąś wydmuszką życia, ale żyć pełnią. I czasami Pan Bóg nas będzie musiał nacinać swoim słowem, przepiłuje w nas wręcz. To jest reakcja na słowo Pana Boga. Słowo, które jest jak miecz, ostre, ale pokazuje prawdę o nas samych, zaprasza nas do nawrócenia. Boimy się nieraz tego, ale Pan Bóg nas musi przeciąć. Musi wejść gdzieś w głębie naszego serca w tak bardzo brutalny sposób. A jednocześnie to przecinanie zaprasza nas do wyboru, bo to musi być decyzja. Nie możesz być z Panem Bogiem byle jak. Masz podjąć bardzo konkretną decyzję. Albo idziesz za tym, co światowe, albo za tym, co Boże. I dlatego potem Apokalipsa mówi nam w tak mocnych słowach. Masz być zimny albo gorący, nie letni, bo jak będziesz letni, to zwymiotuję tobą. Wyrzucę cię z moich ust. A więc Bóg, zobaczcie, karmi nas przez te dni swoim słowem. Objawia nam siebie, przecina nas i mówi: decyduj. Ten nasz czas bycia tutaj wspólnie przy Słowie, na Eucharystii, przy świątecznym stole, kiedy rozważamy tajemnicę narodzenia Pana Jezusa, zaprasza nas do decyzji. Czy podjąłeś już w tym czasie decyzję pójścia za Jezusem? Czy naprawdę opowiedziałeś się przez te święta za Nim? Mając świadomość tego, o czym mówi Ewangelia, że pójście za Nim jest związane z podziałami, jest związane z tym, że będziesz odrzucony, że będziesz prowadzony przed sądy, będziesz musiał się bronić. I co Bóg mówi? Ale nie przejmuj się. Nie obmyślaj sobie najpierw, co tam powiesz. Mój duch będzie działał w tobie. I to jest ostatnia dobra nowina z tej dzisiejszej liturgii słowa. Mamy wołać o ducha. Mamy dać się napełniać Duchowi Świętemu. On ma się wylewać w nasze serce.
Dlatego, że kiedy On nie będzie we mnie działał, będę pusty. On jest symbolem ognia, On jest ukazywany pod symbolem wody, coś, co ożywia, rozpala. To musi być nasza rzeczywistość. Bo inaczej ten Kościół będzie kościołem byle jakim, kościołem, w którym nikt nie będzie chciał trwać, bo będzie pełnym byle jakich szarych ludzi. A ten, kto idzie za Jezusem, nie jest byle jaki i szary. Jest tym, który rodzi wyrzut sumienia, który konfrontuje innych do myślenia, który prowokuje innych do szukania Pana Boga. Jakim jesteś chrześcijaninem? Jakim ja jestem księdzem? Mamy siebie o to pytać. Czy nasze chodzenie za Panem Bogiem jest chodzeniem w mocy ducha, czy byle jakim chodzeniem? Takim trochę spuszczaniem temperatury, takim naprawdę byciem letnim. Te święta są po to, byśmy rozpalili się żarem miłości do Pana Boga, nie byle jakością, konkretem decyzji. Albo idę za Nim, albo nie idę, mając świadomość konsekwencji, które są związane z tym, że wybieram Jezusa. I nie jest to sielanka. I zobaczcie, Pan Jezus nam daje jeszcze takie wzmocnienie i mówi, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, chociaż będzie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Prośmy, drodzy bracia i siostry, dzisiaj w tej mszy świętej, w której patronuje nam święty Szczepan, który wytrwał do końca, który nie był niewolnikiem ludzkiej opinii, nie chciał się przypodobać innym, tylko był zapatrzony w niebo. Zapatrzenie jego w niebo, ta bliskość z Jezusem rodziła w wielu gniew, że zatykali sobie uszy, wrzeszczeli, w końcu go zabili, ale on do końca wytrwał i on został zbawiony. Zbawiony znaczy szczęśliwy. Ten, który jest zapatrzony w Boga, jest już z Nim twarzą w twarz. To jest naszym celem. To, co wam mówiłem w tych ostatnich dniach, dając przykład Kiary i Enrique, tego pięknego małżeństwa. Oni naprawdę w tym, co przeżywali, chociaż był to dramat cierpienia, straty dwójki dzieci, w końcu jej choroby, to wszystko było jednym wielkim wpatrywaniem się w Jezusa. Ona nawet wtedy, kiedy cierpiała, szukała tam Boga. Tylko ktoś, kto jest zapatrzony w Jezusa, może żyć w taki sposób. I tego wam i sobie życzę. Byśmy starali się zapatrywać w Niego, nie w samych siebie, nie w swój własny komfort, ale w tego, który się rodzi, aby być blisko nas. I to zapatrzenie w Niego owocuje w nas życiem wiecznym i pełnią szczęścia. Wiem, drodzy bracia i siostry, trudne. Sam się z tym codziennie mierzę i mam poczucie, jak jestem słaby. Ale jednocześnie, kiedy o tym myślę, od razu w sercu mówię sobie, popatrz, Pan Bóg wie, że jesteś słaby i dlatego przychodzi, żeby być z tobą, żeby cię motywować, żeby cię dotykać, żeby cię nakręcać do tego chodzenia za Nim. On jest tak niezwykłym Bogiem, który nie męczy się przychodzeniem. Na ile będę patrzył na Niego, na ile będę budował z Nim tę relację, to już zależy ode mnie. Wytrwajmy do końca, drodzy bracia i siostry, choćby nie wiem, jak było ciężko. I patrzmy na tego, który jest przed nami, który wskazuje nam na najlepszy, właściwy kierunek, kierunek naszego życia. Chwałę nieba. Amen.